Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj recenzja, myślę, całkiem ciekawego kosmetyku, zwłaszcza dla osób, które mają problem ze skórą, które mają skłonności do powstawania zaskórników czy też wągrów. Mam tutaj produkt, który zakupiłam oczywiście na <laughs> amerykańskim eBayu, jak wiele rzeczy, które testuję. Jest to Miracle Black Mask. Jest to jedyna nazwa, którą jestem w stanie tu przeczytać, ponieważ reszta już jest w chińskich krzaczkach. Jest to maska, która już zasłynęła na YouTubie. Może nie ta konkretna, ale taki rodzaj maseczek na twarz już pojawił się w wielu produkcjach zagranicznych. Jest to maska, którą aplikujemy na twarz, zastyga ona na twarzy, a następnie ściągamy ją i razem z nią wychodzą wszystkie nasze niedoskonałości skórne. Mówię oczywiście o wągrach. Powiem Wam, że tak, maska nie była wcale droga. Kupiłam ją za około 3 dolary, taką dużą pojemność, tu mam 60 ml. Nie pokładałam w niej wielkiej nadziei, myślałam, że może te zagraniczne youtuberki mają jakieś droższe, lepsze wersje, no ale stwierdziłam, spróbujemy. Zaaplikowałam maskę na nos i policzki oraz na brodę, dokładnie tak jak zobaczycie teraz na zdjęciu. Po około 10 minutach maska była już sucha, zupełnie nie przyklejała się do palców, kiedy przejechałam po skórze dłońmi. I wtedy przyszedł czas na ściągnięcie maski i to, co zobaczyłam, naprawdę mnie zaskoczyło. Ja osobiście bardzo dbam o skórę, czyszczę ją regularnie, robię peelingi, zdarza mi się coś tam czasem wyciskać. I nie spodziewałam się, żeby na mojej akurat masce znalazło się jakoś dużo wągrów, natomiast to, co wyciągnęłam z mojej skóry, naprawdę mnie przeraziło. Łącznie z policzkami. Każdy kawałek skóry miał, znaczy kawałek tej maski ściągniętej ze skóry, miał na sobie takie malutkie czopki, włoski, w zależności od tego, jak duże były pory w danym miejscu. Może osoby wrażliwe będą teraz trochę przerażone, więc może przeskoczcie ten fragment, pokażę Wam, bo stwierdziłam, że jak recenzja, no to musi być rzetelna. Pokażę Wam teraz na zdjęciu, co uzyskałam. Pokażę Wam zdjęcia dokładnie tej ściągniętej z mojej twarzy maski. Także tak, zobaczcie, jak to wyglądało.
Wiem, obrzydliwe. Ale no tak, tak właśnie to wyglądało. Także maska jak najbardziej zdała egzamin. I myślę, że jest to takie moje odkrycie sezonu naprawdę, ponieważ dość sporo pieniędzy wydawałam na takie plasterki na nos. Jeden taki plasterek kosztuje w granicach 2 zł w sklepie, natomiast tutaj za, poczekajcie, przeliczę, około 12 zł kupiłam maskę 60 ml, która starczy na wieki, bo naprawdę niedużo trzeba, żeby pokryć twarz. Ona, nie chcę tutaj wylać wszystkiego, ale wycisnę odrobinkę. Tak wygląda, widzicie? O. Jest zupełnie czarna, o konsystencji żelowatej, łatwo się rozprowadza i jak zrywamy, to schodzi cała. Nie ma takiej możliwości, żeby tam zostały jakieś czarne plamy, placki na twarzy. Jeżeli jest dobrze wysuszona, to wszystko schodzi. Naprawdę się z niej bardzo cieszę, ponieważ jest to taka dla mnie możliwość naprawdę dogłębnego oczyszczenia tej skóry. Ona naprawdę mocno się przylepia, także osoby z wrażliwą skórą ostrzegam, że to zrywanie, zwłaszcza gdzieś tutaj z okolicy pod oczami, może być trochę bolesne, ale ta świadomość, że faktycznie ściągam wszystko, że z każdego z małych porów wychodzi wszystko, cała jego zawartość, no to jest coś, co naprawdę mnie bardzo, bardzo cieszy, także polecam. Może niekoniecznie ta jedna firma, nie wiem jaka to jest firma, ale myślę, że tutaj zobaczycie. Moja wygląda tak. Miracle Black Mask i firma jest Xiuzilm. Xiuzilm, <laughs> nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale napiszę Wam wszystko na dole, co uda mi się tutaj odczytać. Ale takich produktów na YouTubie jest bardzo dużo. Nie wiem jak na Allegro polskim, nie wiem jak w polskich sklepach, ale <clears throat> z tego co widzę, to takie rzeczy najlepiej kupować właśnie na YouTubie, bezpośrednio z Azji, czy to z Korei, czy to z Chin, czy z Japonii. Sama nie wiem skąd to teraz kupiłam, wszystko Wam napiszę na dole. Natomiast takich propozycji jest bardzo dużo na eBayu, bardzo dużo firm takie maski produkuje i podejrzewam, że one wszystkie tak samo działają na tej samej zasadzie, także nie wiem, czy jest sens przepłacać. Starcza na długo, świetnie działa, oczyszcza skórę, także myślę, że produkt wart polecenia i dosyć ciekawy. Także tak, tyle chciałam Wam powiedzieć.
Z takiej szybkiej recenzji. Na moich ustach oczywiście konturówka z Essence, tym razem kolor Cute Pink? Nie przypomnę sobie teraz, ale jeden z tych, które pojawiły się w ostatnim haulu, który również podlinkuję Wam na dole. Bardzo fajne są te pomadki, te konturówki, którymi jak pomadką wypełniam sobie usta. Także tak. To wszystko na dziś. Jeszcze raz polecam czarną, cudowną maskę do wyciągania czarnych główek z naszych porów. I do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.